Witajcie na kanale Wiejska Kurka. Dzisiaj zrobimy sobie krótką pogadankę, a później prześwietlimy jajka. U nas wczoraj była śnieżyta, śnieżyca, tak jak w całej Polsce. Nie było przez kilka minut prądu, ale inkubator nie zdążył się wychłodzić. Dzisiaj mamy w planach skręcanie kurnika na wybiegu dla kurek ozdobnych. Film z tego, jak powstaje kurnik, będzie niedługo na kanale. Pokażemy Wam teraz i troszkę popowiadamy o ozdobnych kurkach, które mamy u nas w kurniku. Tutaj mamy kogutka Kazika. Jest to kochin miniaturowy. Przyjechał do nas z kurką Haliną z pewnego kurnika z YouTube'a. Z kurnika Kazika. Dołączyła ta parka do wylęgniętych w marcu kochinków Heleny i Rózi. To są pierwsze kurki ozdobne, które pojawiły się w kurniki, kurniku i one na pewno zostaną z nami na zawsze. W czerwcu w zeszłym roku dołączyła do nich Irena i dwie silki. Silka Gabrysia i Silek, który niestety nam padł. W sierpniu dojechał Wacek i Staśka, która też niestety nam padła, a Staśka i Irka to są czubatki. I Wa- Wacek i Irka są to czubatki. Na jesieni dołączyła ta kurka Silki, ten kogucik Silki, kura rasy Wyandotte i kogucik rasy Wyandotte, tylko znowu się bił z kogutami i jest na osobnym wybiegu. Zaraz go pokażemy, ale będziemy chcieli go oddać w inne ręce, bo nam trochę tutaj zawadza. Tutaj mamy Tosię. Dołączyła w tym roku, w styczniu.
Kupiona na giełdzie w Busku. To jest nasza gromadka, która pójdzie do podzielenia do nowego kurnika. Kochinki i silki pójdą... Nie, kochinki i czubatki pójdą do jednej zagrody, a silki pójdą do drugiej. Kurka Wyandotte zostanie, ale kogucik Wyandotte sprzedamy. Jeżeli będzie aukcja na O L X-ie, to link damy w opisie. Kogucik Wyandotte jest na innym wybiegu. Po raz kolejny chciał rządzić. Konsekwencją tego jest, że został podziubany. Jeśli ktoś jest chętny, to możemy go odsprzedać. A tutaj mamy zielononóżkę, którą kupiliśmy w Busku. Okazało się, że była bez ogona i jest trochę podziubana. No i chodzi sobie tutaj na osobnym wybiegu, może dojdzie do siebie. A teraz, zaj- A teraz zajrzymy do przepiórek, do których dawno żeśmy nie zaglądali. Podzieliliśmy je na dwie grupki, bo prawdopodobnie doszło do starć kogutów. Za chwilę widzimy się przy inkubatorze z wybiegu to, to chwilę i czekajcie na odcinek z budowy kurnika, bo za niedługo będzie odcinek. Odcinek na kanale.
Teraz prześwietlamy jajka, ponieważ zaczęła się ósma doba inkubacji. Zobaczymy, ile będzie jajek zalężonych, a ile odpadnie, ale oczywiście chodzi o tą pierwszą tackę, co włożyliśmy ją. Zaczynamy prześwietlanie. Tutaj widać, widać żyłki i zarodek, więc te jajko jest dobre. Tutaj też. Te też jest dobre. To też możemy zostawić. Niestety z tego jajka nic nie będzie. Tu się zaczynało, ale niestety obu, obumarło. Tutaj pięknie widać, że jest życie. A tutaj nic nie ma. Oto bilans prześwietlania. sześćdziesięciu pięciu jajek odpadło szesnaście. Jak na razie reszta jest ładnie zalężona, a w sobotę zobaczymy, jak ta druga tacka jest.
Zapraszam Was też na mojego Instagrama, który nazywa się Wiejska Kurka. I to na tyle w tym odcinku. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli ktoś nie ma subskrypcji, to niech zasubskrybuje kanał i zostawcie też komentarz. Pa, do zobaczenia i pozdrawiam.